Podpisanie deklaracji na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące piętnastego oznacza rozszerzenie współpracy na wszystkie organizacje, które reprezentują lokalny i regionalny poziom samorządu w regionie Morza Bałtyckiego.
Państwa bałtyckie mają dzisiaj swoją bardzo istotną wagę w wspólnym rozwoju Unii Europejskiej, bo jakby nie spojrzeć na, na, na ten podział geograficzny, to dzisiaj państwa okołobałtyckie są motorem wzrostu gospodarczego Europy.
Podpisana deklaracja ma pomagać w rozwiązywaniu problemów. Dla Pomorza Zachodniego taki problem może stanowić transport morski. Deklaracja to uczestnictwo w dużej grze. Co ważne, podpisana została w Szczecinie, co stanowi aspekt promocyjny. Deklaracja ma pomóc także w przekonywaniu innych, że idee bliskie naszym sercom powinny być realizowane.
Jesteśmy promotorem idei środkowoeuropejskiego korytarza transportowego. To jest korytarz, który ma łączyć Skandynawię z południem Europy. Jest to element polityki, niewątpliwie polityki bałtyckiej. Wykorzystując różnego rodzaju narzędzia, które dzisiaj będziemy mieli, będziemy mogli jasnym i wyraźnym głosem wciąż promować tę ideę. Nie tylko już na forum, powiedzmy, B S S S C, jako tej organizacji, której dzisiaj przewodzimy, ale, ale chociażby we współpracy z Komitetem, z Komitetem Regionów.
Ósme Forum Samorządowe zakończyła debata ekspercka na temat gospodarki finansowej jednostek samorządu terytorialnego. Specjaliści od finansów z Polski i Niemiec omówili zagadnienie finansowania zadań publicznych mających wpływ na rozwój regionalny. Dyskutowano również o sposobie finansowania inwestycji samorządów w krajach Unii Europejskiej i problemie zadłużania się sektora samorządowego.